Siemano, z tej strony Rips One i witam was w grze, w ogóle filmiku, którego dawno tam nie było na kanale, tak dalej, tak dalej. I na początek ogłoszenia parafialne, póki jeszcze nie gramy. Ogółem przerwa była spowodowana tym, że nie miałem kompa, bo mi się dysk spalił, ale teraz mam już nieco lepszy dysk. Już tak nie ma ogółem lagów. Gram na koncie Rips śpi pod oknem, to jest moje takie konto, na którym będę grał, a na Rips One będę grał z widzami i tak dalej, tak dalej, tak dalej.
Powiedz mi coś na uszko.
To będzie takie konto inne, a to będzie takie konto, nie wiem, do rankedów, odcinków i tak dalej. Także to chyba tyle. O Jezus, ja gram na LeBlanc. Będę w stanie, o ile to zrobię dosyć szybko, skontrować jej całe combo piękne.
Za późno na litość.
Ty chyba właśnie giniesz.
Pierwsza krew.
No. No. O Jezus, ktoś tu sfleszował. Krzaki? Tak jest. Krzaki.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Elegancko! Ale wyszło, ale wyszło, ale wyszło. Synek. To jest przewaga drugiego poziomu. Fucking turret. Myślałem, że trafię go z Q, wtedy by miał dwa trupy i by było jeszcze piękniej. Was I good? A bit. Chodź tu, śmieciu. Czy ty? Czy ty właśnie mnie uderzyłaś? Patrz, tak o cię postraszę, bo cię nawet nie dotknąłem. Dobra. Tyle botów na LeBlanc? Co ty głupi jakiś jesteś?
Co ty na to?
Czy to będzie niekończąca się opowieść teraz? Bo ona po prostu, ona się nie teleportuje z W, tylko tak daszuje. Co znaczy, że ciągle można ją w tym powietrzu trafić.
Sojusznik pokonany.
No i o tym mówiłem.
Się.
Ona musi sobie uciekać. Za każdym razem jak ona podchodzi i zakłada już to Q we mnie, to już wiem, że będzie biła.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Także no...
Przeciwnik pokonany.
Musi to jakoś sprytniej rozegrać. Tyk, ja cię tutaj zaraz sklepię, synek.
Należą do mnie.
Chodź tu. Jak to nie trafiłem? Dobra, daj mi tylko 100 many, a tam podejdę i ją ubiję. Dobra, mam 100 many.
Co ty na to?
Udało ci się zabić wroga.
Także wyszło chyba Wurf. O, ona jeszcze nawet spaliła Ignite'a, ja nie spaliłem.
Powiedz mi coś na uszko.
O Jezus, no i to właśnie było. Tak kombo nie powinniście robić. To był przykład złego kombo. Tak to się właśnie... Tak się tego nie robi, o.
Zapłacą się.
Przeciwnik pokonany.
Ale gitarka wyszła. Ale wyszła gitarunia, proszę pana. Gitareinio, czy jakoś tak.
Seryjny zabójca.
Dziękuję, do widzenia.
Do niczego już
Ale cię złapałem, synek. Dobra. Dobra, synek, dawaj tutaj. Następny, następny do kolejki. Do kolejki zabijania. Wracamy się. Rips śpi pod oknem, proszę pana. To już Rips. Czemu ty się nie ruszasz?
Seryjny zabójca.
Wykończymy cię w ten sposób. Nie będę się ruszał z tego miejsca i będę cię tak obił.
należą do mnie.
O, dobra, się obudziłaś chyba. Czy ty chcesz robić Drake'a? Nie, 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 nie. Mnie Drake'i nie interesują. Ja tu chcę ją zabić. Ona sobie poszła gdzieś, ona będzie awczyć. O nie, jest LeBlanc, jest! Dobra, gitara. Czyli ona jednak nie była AFK. Czyli możemy tutaj iść się z nią pobawić. I nie trafiać. O Jezus. Trafiłem ją raptem z jednego.
Koniec serii. Wróg się jest spustoszenie.
O, giniesz! Ona miała jakąś serię ta Wayne, czyli ta Wayne jest jakaś dobra, rozumiem, tak?
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Ej, ona miała 4-0. O lol. Idziemy sfarmić te miniony. Gdzie tu idą miniony? Nie ma minionów. O minionach mowa. Patrz, jak się Ahri farmi minionsy. Tyk, strzał, strzał.
Sojusznik pokonany.
Teraz, od teraz koniec. Jedna śmierć i idę AFK.
Przeciwnik pokonany.
Koniec. Mówię poważnie. Idę AFK.
Dwa trupy.
Dwa trupy, ale dostała kopa w dupę. Widzieliście to?
Pokonany.
Taki złoty taki kop w dupę. Taki dosłowny, nie? No do widzenia. O ile Lessinger coś tutaj się rozkręcił nam, widzę. Dobra. O Jezus, Lagerino. Est ist uno Lagerino. Puta madre. Señorita. Super est junglero est maiden killen. Ja będę tutaj, kurde, ją zabijał.
Tę przyjemność.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra. I sobie pójdziemy po prostu teraz tutaj, o. I cześć, do widzenia. Wyprowadziłem na spacer Jarvana, można by rzec. Chociaż ty zginiesz w sumie. Ale gównianie wyszło.
Udało ci się zabić wroga.
Ja miałem iść AFK, no ale nie będę AFK, bo dostanę ban. Wiecie, jak to wygląda. Wiecie, jak to wygląda, tak dalej, tak dalej. O Jezus Maria.
O kurde. Dobra. Czas ogarnąć dupę, Rips One. Proszę o ciebie. Bo Rip śpi pod oknem, synek. A geneza tego niech pozostanie dla was tajemnicą. Dlaczego Rip śpi pod oknem? Dobra. No woli misia, to ja nie będę mojego combo robił. Ale no widzicie. Tak to wygląda. Nawet bez ulta, bez DFG, bez niczego. Tak o, po prostu całe życie. Ale za to na tą Wayne to ja będę musiał coś więcej wymyślić. Na przykład takie coś. W sensie, że tak z boku, wiecie, że nie widziała, że tam coś robię. Taki sneaky fuckerski kombos. Tylko no wiecie, to musi być wszystko incognito. No wiem. No bo krzyczę. A co? Nie mogę se krzyczeć? Ja se krzyczę do mikrofona na przykład. Bo mam takie prawo. No. I tak. Tak to mniej więcej wygląda. Wszystko tutaj, teraz. Idziemy tutaj, o. To już się wszystko kończy. Bez sensu to wszystko. Wiedziałem, że kupno home guardów będzie dobrym pomysłem. Patrzcie, ile razy padłem, ile razy to mi czas zaoszczędziło. Proszę pana, no najlepsze tutaj place'y na całym świecie, kurde, niestety się odwala. Najpierw się nafidowałem, a potem nafidowałem resztę. No nie, GG. Co za śmiecie. Także ja byłem Rips One, żegnam się, no i cześć.